Cukrzyca, problemy ze skór przy cukrzycy.
No, I'm not a writer.
Okay.
Cukrzyca, problemy ze skór przy cukrzycy. Pierwsze objawy cukrzycy najłatwiej zauwa kreska Y na skórze, staje się nadmiernie sucha, łuszczy się i jest podatna na zranienia oraz nawracające grzybic. Jeśli zauwa kreska iż u siebie takie problemy, zbadaj poziom cukru we krwi mo kreska E masz cukrzyc. A jeśli masz ju kreska stwierdzon cukrzyc, dowiedz się, jak pielęgnować skór, by była zdrowa. Bardzo C Z to objawy cukrzycy jest trudne do zauwa kreska enia, przez długi czas choroba rozwija się w ukryciu, a jej pierwszym sygnałem jest problemy ze skór. Jest ona bowiem znacznie delikatniejsza niż kreska u zdrowego C Z człowieka. Z powodu dolegliwości skórnych cierpi blisko dwadzieścia procent wszystkich diabetyków, zarówno kobiet, jak i m-czyzn. Upad te dolegliwości jest jednak bardziej dokuczliwe, bo ich skóra jest cietrza i wrakreska liwsza, łatwiej ulega uszkodzeniu i bolenie reaguje na niedostateczne nawilkreska enie. Schorzenia skóry mogą mieć związek z sam cukrzyc lub by skutkiem ubocznym stosowania insuliny. Wiadomo te kreska, kreska e problemy skórne C Z, ciej pojawia się u osób z tak zwany niewyrównan cukrzyc, czyli zmiennym, nieustabilizowanym poziomem cukru we krwi. Cukrzyca uszkadza naczynia krwionośne. Głównym powodem nadwrakreskliwości skóry u osoby chorującej na cukrzycę jest zmiany naczyniowe, angiopatia cukrzycowa, które w takim samym stopniu mogą dotyczyć większych i mniejszych naczyń. Upraszczaj C, mo kreska na powiedzie, kreska E nadmiar cukru we krwi prowadzi do zmian zwyrodnieniowych we błoniczkach, tętniczkach i kreska Y bach, czego skutkiem jest upośledzenie układu naczyniowego i niedokreska lwienie skóry. Najczęściej przejawia się to jej dokuczliw suchoci, łuszczeniem się i nadwrakreska liwoci.
Nawet ma bez kaleczenia bywa i wtedy niebezpieczne, bo debu go goi. Dochodzi równie kreska do mini wylewów na skórze tworzy charakterystyczne przebarwienia, brzowe plamy. Mokreska na je dostrzec na podudziach. Takie dolegliwości daje zwykle cukrzyca typu jeden, czyli tej zale kreska nej od insuliny. U osób młodych z powodu gorszego ukrwienia skóry występuje tak zwany łatwo go rozpozna, bo na policzkach, czole, czasem te kreska na podudziach i stopach skóra jest mocno zaczerwieniona. Niestety, nie łatwo pozbyć się takich kolorków. Ustpuj dopiero po zastosowaniu odpowiedniej diety oraz właściwej dawki insuliny. Ponadto w okolicach pepka i między łopatkami mokreska esi pojawi nadmierne owłosienie, hirsutyzm. Z cukrzyc typu dwa C Z to współistnieje bielactwo, czyli miejscowe odbarwienie skóry. Leczenie jest trudne i nie zawsze daje dobre rezultaty, czyli wyrównanie białych odbarwiec skóry. Niezwykle sucha i pozbawiona boju skóra jest przyczyn bardzo ucikreskaliwego widu. Chory drapie się, kaleczce delikatny skór. Ranki trudno się goi i mog zosta nawet przypadkowo zainfekowane. Wakreska cechy skóry diabetyka, widę skóry, w tym wideł uogólniony, jeden z bardzo wczesnych objawów choroby, zmniejszone wydzielanie potu w wyniku uszkodzenia układu nerwowego i naczyniowego, nadmierna sucho skóry, rumieniec cukrzycowy, złuszczanie kanarkowo kreska u zamknięte pte zabarwienie skóry S K bonno do zmian wypryskowych, choroby ropne, grzybice i dro kreska d kreska l c wra kreska liwa i ma bo odporna skóra osób chorujących na cukrzycę upodabnia się do skóry starczej. Ma S K bonno ci do maceracji oraz tworzenia się wysików, jest równie kreska mniej odporna na zranienia, skaleczenia i otarcia bodźce termiczne, czyli wysoki nisk temperatur, promieniowanie słoneczne, U V, substancje chemiczne zaka kreska enia.
Skóra cukrzyka, kapki kreska U zamknięte P T czyli kreska U zamknięte ptaki. Zaburzenia lipidowe zazwyczaj towarzysz cukrzycy, która charakteryzuje się z kreskanych powodów, zmiennym poziomem cukru we krwi. W banie u osób, które cierpi na taki rodzaj cukrzycy, najczęściej dochodzi do zwiększenia poziomu lipidów we krwi. Skutkiem takich nieprawidłowości jest tak zwany kreska U zamknięte ptaki, kapki kreska U zamknięte P T, w których gromadzi się cholesterol i lipidy. U zamknięte ptaki tworzy się na powiekach, bokciach oraz kolanach, a niekiedy równie kreska na polatkach. Te kreska U zamknięte ptawe placuszki czy grudki występują symetrycznie, czyli na przykład kapki kreska U zamknięte pte nie ból, nie jest grozne dla kreska życia, ale bywaj sporym defektem kosmetycznym. Gdy cukrzyca zostanie wyrównana, kreska U zamknięte ptaki powoli zanikaj. Cukrzyca, do ataku ruszaj grzyby i dro kreska d kreska e zaka kreska enia grzybiczej dro kreska d kreska akowe s zmor wszystkich diabetyków. I w tym przypadku równie kreska G głównym winowajc jest tak zwany niewyrównana cukrzyca, bo wahania poziomu cukru we krwi ułatwia rozwój drobnoustrojów. Grzybica skóry, a Z W baszcza grzybica stóp i grzybica paznokci, ma zazwyczaj powa kreska mniejszy przebieg ni kreska u ludzi zdrowych. Jest to C Z sto ostry stan zapalny popczony z intensywnym łuszczeniem się naskórka oraz tworzeniem się licznych pęcherzyków. Leczenie grzybicy u diabetyków jest trudne, dlatego kuracji musi prowadzić dermatolog. Bez uzgodnienia z nim nie nale kreska Y stosowa kreska adnych kremów, maci i ziób. Gojenie przebiega szybciej, jeśli prawidłowo pielęgnuje się skór. W przypadku choroby stóp bardzo wa kreska na jest ich codzienna higiena, bo w banie ze stóp C Z sto zaka kreska E nie przenosi się na inne powierzchnie ciała.
Staranne zabiegi higieniczne oraz prawidłowe leczenie ma jeszcze jedno zadanie: ochroni paznokcie przed atakiem grzybów, bo jeśli zaniedbamy stopy, zaka kreska e niemo kreska e przeniesie na paznokcie. Grzyby wnikaj najpierw do wnętrza p-bytki i nie jest widoczne. Z czasem jednak p-bytka ulegnie rozwarstwieniu, popka, zgromadzi się w niej powietrze, co zaobserwujemy w postaci białych smug na paznokciu. Leczenie zawsze poprzedza wykonanie badań oznaczających rodzaj grzybów chorobotwórczych. Z kolei zaka kreska enia dro kreska d kreska akowe, kandydozy, atakuj nie tylko skór, ale tak kreska e b bon luzów narządów rodnych, jamy ustnej, a nawet kreska optka. W fabdach ciała, pod pachami, w pachwinach i pod piersiami pojawia się małe krostki, które S W D Z i ból. Aby dobra wbać w leczenie, najpierw oznacza się rodzaj dro kreska d kreska y. Jednak terapia nie będzie skuteczna, jeśli nie wyrównana się poziomu cukru. Skóra cukrzyka, nie pokreska dane efekty podawania insuliny. K kreska D chory inaczej reaguje na stosowaną terapię cukrzyców. Mo kreska E T kreska zdarzy się, kreska E organizm odrzuci insulin i lek zamiast pomaga, będzie szkodzi. Mówi się wówczas o tak zwanej nietolerancji insuliny, która ma wpływ nie tylko na ogólny stan zdrowia, ale i na wygląd skóry. W miejscach podawania leku, W K W wania I G B, mokreska E dochodzi do zaniku tkanki tłuszczowej. Taki defekt łatwo jest zaobserwować, bo w miejscach iniekcji pojawia się W G B bienia lub guzki. Niestety, nie ma na to leku. Jedynym rozwiązaniem jest C Z ta zmiana miejsca wstrzykiwania leku. Z podawaniem insuliny w zastrzykach beczy się jeszcze jeden problem dermatologiczny. W miejscach urazów mechanicznych, takim jest W K bucie I G B, moksi tworzy bolesne pęcherze.
Leczy się je, stosuj C preparaty w aerozolu. Warunkiem powodzenia terapii jest dobranie odpowiedniej dawki insuliny, bo w banie takie postępowanie zwykle likwiduje podstawowy problem. Osoby cierpiące na cukrzycę powinny wice wyjątkowo troskliwie dba o skórę. Na S Z C Z, cie nie jest to teraz trudne, ponieważ kreska w aptekach jest wiele rodków doskonale nadających się do pielęgnacji bardzo suchej i wrakreska-liwej skóry, niektóre S W R C Z dedykowane chorym na cukrzycę. Na szczególną uwagę zasługuje emolienty, czyli preparaty trwale na wil kreska A I C, które zapobiegają ucieczce wody ze skóry. Po nabokreska eniu ich na ciało na skórze pozostaje filtr, który uniemokreska-liwia odparowywanie wody przez pory. Ułatwiaj tę kreska odbudowę osłabionej chorób skóry, nie podrakreskania jej, bo nie ma substancji zapachowych. Do skutecznie chroni równie kreska skór przed zaka kreska eniami bakteryjnymi i grzybiczymi. Emolienty S dostateczny pne w postaci kreska eli, pebynów pod prysznic, balsamów oraz kremów do ciała. Cowa kreska ne, te do kapieli nie zawieraj wysuszajcego skór mydła. Chorzy na cukrzyc powinni regularnie ukreska ywa tak kreska e kremów antybakteryjnych, zapobiegajcych grzybicy i poceniu si stóp. Godne polecenia jest kremy z mocznikiem i gliceryn, które dobrze nawil kreska a i przesuszą skór. Osoby otyłe musz przesypywa talkiem miejsca na kreska one na ocieranie si pod pachami, piersiami, uda, polatki, by chroni skór przed otarciem. Po K kreska dej kapielicia bonale kreska Y delikatnie osuszy nie wyciera. Skór między palcami stóp mokreska na dosuszy suszark do włosów.